Just discussing your behavior on the last few tests.
Poziom trzeci.
I have to agree.
Co tu się dzieje?
Blue is penalized 75 science collaboration points.
Jak widać, GLaDOS już próbuje nas skłócić, ale jej się to nie uda.
W każdym razie co tutaj robi tutaj to? O!
Oj, tu się coś otwiera. O, musimy uważać, żeby tu nie wpaść.
Chamsko. Dobra, w każdym razie jak tu wejść teraz?
A no widzisz. To jest dobre pytanie.
O. I potem ty mnie musisz spuścić i zrobić tu portal, rozumiesz?
Tak. Z drugiej strony sam możesz to zrobić, tak.
Ale nie, ja sobie sam mogę to zrobić. Znaczy, tak tylko, że po prostu ja mogę tu wejść. To właściwie ty mogłeś zrobić most świetlny.
Jaki most świetlny?
Nie most świetlny, przepraszam.
Tubę.
Oj, jednak nie.
Jednak nie. A już wiem. No nie wiem. Chociaż w sumie czekaj.
A już wiem. Już wiem jak. Po prostu... Nie, nie, ty musisz potem zrobić tutaj tubę, rozumiesz?
No. A no rozumiem, no to dobra, jeszcze raz dalej.
To zrób ty mi tu tubę.
To?
I teraz musisz po prostu zrobić mi... O nie, no to nic nie wiem.
No właśnie.
O, poczekaj, już wiem jak. To teraz zrób...
Już wiem chyba. Dobra, nieważne, no spróbujemy.
No jak zrób?
Ła. W sumie to mogłoby się udać.
Nie, to coś trzeba jeszcze tutaj z tym. Tutaj muszę wylecieć i ty wtedy musisz zrobić tubę tam, rozumiesz? O, już wiem jak.
Aha, no to tak, właśnie.
To tutaj zrób, tutaj. O, już teraz już mam blisko. To tu zrób.
No.
Tubę, no tam zrób, na lewo. Okej. I teraz patrz, i teraz ja tu se zrobię.
No.
Tu i potem tu, a ty zrobisz wtedy tutaj. Rozumiesz?
Okej, no rozumiem.
Tutaj po lewej. No to weź nakieruj się na to po lewej.
Tak. No.
I pamiętaj, żeby niebieski zrobił, nie?
No, pamiętam.
No tu zrób.
Oj, oj, oj. Widzisz, jednak nie. Trochę za wysoko cię poniosło.
Aha, to może po prostu muszę to jeszcze raz zrób. Zrób tutaj jeszcze raz, niebieski.
No.
Po prostu nie wlecę do końca i wcześniej zrobię. O, i już. Rób, rób.
Dobra, no.
Nie, jeszcze.
To się nie da, tak. Aha, bo tutaj musisz stanąć na przycisku przecież.
O Jezus, no właśnie.
Dobra, najpierw tu zrób, musisz najpierw zrobić tu. Zapomniałem zupełnie o tym przycisku.
No właśnie.
Dobra. Teraz stań na przycisku i zrób kostkę. No, zrób tam to.
Okej.
I teraz ja ci kostkę zrzucę.
Dobra.
I tak się stawisz. Ty sobie teraz postawisz kostkę, to ci zrobię tu. Tak, teraz zrób sobie tam, gdzie ja. I tam, gdzie ja sobie zrób tam.
Tak. Tam, tam. Ok.
No i teraz zrób sobie...
Ty już możesz mi zrobić tą tubę w sumie.
Ale ty musisz sobie zrobić tu.
Aha, no. No i tubę.
While teamwork is needed to complete these tests, I'm not sure I trust the two of you together.
Możesz. Dobra, czekaj. O. Dobra, masz.
To był drugi poziom, nie?
Nie, trzeci już.
Trzeci.
Widzisz, tak szybko nam idzie, że nawet...
Dobra, no więc koniec trzeciego poziomu.